Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
Tajemnica zaginięcia S S City of Boston w naszych playlistach pełnych tajemnic, gdzie rzeczywistość splata się z legendami, a fakty mieszają z teoriami, znajdują się historie takie jak ta. S S City of Boston, brytyjski parowiec o żelaznym kadłubie, w styczniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku wyruszył w swój ostatni rejs. Co naprawdę wydarzyło się na wodach Atlantyku? Dlaczego po statku i jego pasażerach nie pozostał żaden ślad? Przeanalizujmy tę jedną z największych morskich zagadek dziewiętnastego wieku. Krótka historia S S City of Boston. S S City of Boston został zbudowany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku w szkockiej stoczni Todd i MacGregor w Glasgow. Był to nowoczesny parowiec, zaprojektowany do przewozu pasażerów i ładunków na trasach transatlantyckich. Podczas swojego pierwszego rejsu w lutym tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku wyruszył z Liverpoolu do Nowego Jorku, zdobywając opinię solidnego środka transportu. Mimo dobrych opinii o statku, historia S S City of Boston już wcześniej była naznaczona dramatami. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku uratował pasażerów z tonącego statku Wabeno, a później sam doznał awarii po wejściu na mieliznę w Nowym Jorku. Wydarzenia te mogły być złowieszczym preludium do tragedii, która miała nadejść. Rejs w jedną stronę dwudziestego ósmego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku parowiec S S City of Boston opuścił port w Halifaxie w Nowej Szkocji, kierując się w stronę Liverpoolu. Na jego pokładzie znajdowało się sto dziewięćdziesiąt jeden osób, pasażerów i członków załogi. Wśród podróżnych byli nie tylko zwykli pasażerowie, lecz także zamożni przedsiębiorcy oraz wysocy rangą oficerowie wojskowi, co nadawało tej tragedii szczególnego znaczenia. W ich bagażach kryły się być może ważne dokumenty, kosztowności i plany, które nigdy nie dotarły do celu. Zaledwie dwa dni po rozpoczęciu rejsu nadciągnęła potężna burza śnieżna, a fale wściekle uderzały w kadłub statku, z każdą godziną wystawiając jego konstrukcję na coraz większe próby. Nie wiemy, co działo się na pokładzie w tych krytycznych chwilach. Czy pasażerowie w panice szukali schronienia, a załoga desperacko walczyła o utrzymanie statku na powierzchni? Czy kapitan miał jeszcze nadzieję, że uda mu się pokonać żywioł? Niestety, S S City of Boston nigdy nie dotarł do Liverpoolu. Po statku i jego pasażerach nie odnaleziono żadnego śladu. Cała historia pozostała owiana tajemnicą, a jedyne, co nam pozostało, to fragmenty relacji, sprzeczne doniesienia i liczne teorie próbujące wyjaśnić, co naprawdę wydarzyło się na tym mroźnym, wzburzonym oceanie. Ślady zaginionego statku. Historia zaginięcia City of Boston pełna jest intrygujących doniesień, które jednocześnie rozbudzają wyobraźnię i pozostawiają więcej pytań niż odpowiedzi.
Kilka miesięcy po zaginięciu statku na brzegach Kornwalii znaleziono deskę z napisem City of Boston tonie jedenastego lutego. Wielu uważało to za dowód na tragiczną katastrofę. Ale nie udało się tego potwierdzić. Innym śladem były wiadomości odnalezione w butelkach dryfujących po morzu. Jedna z nich mówiła o pożarze w maszynowni, inna o kolizji z innym statkiem. Były także doniesienia o wraku widzianym na Atlantyku, z wody wystawał jedynie komin parowca. Ale i tutaj brakowało jednoznacznych dowodów, że chodziło o City of Boston. Każda z tych wskazówek wydawała się prowadzić do nowych zagadek, zamiast przybliżać do wyjaśnienia losów statku. Teorie spiskowe i niesamowite relacje. Niektóre teorie dotyczące zaginięcia statku przekraczają granice rzeczywistości. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku spekulowano, że na pokładzie mógł znajdować się ładunek wybuchowy związany z oszustwem ubezpieczeniowym. Podejrzenia te skierowano na Aleksandra Keitha Jerry, mieszkańca Halifaxu, ale nigdy nie znaleziono dowodów na jego udział. Z kolei na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku pojawiła się teoria o wraku statku dryfującym w tajemniczym Morzu Sargassowym, opisana przez ocalałego marynarza Elisha Thompsona. Twierdził on, że widział szczątki S S City of Boston w gąszczu morskich wodorostów. Niekończąca się zagadka, co naprawdę wydarzyło się z S S City of Boston? Burza, kolizja z lodowcem, sabotaż czy mechaniczna awaria? Każda z tych możliwości ma swoich zwolenników. Choć ponad sto pięćdziesiąt lat minęło od tego tragicznego rejsu, zaginięcie statku wciąż fascynuje i inspiruje teorie spiskowe. Czy na ostatnim regale po lewej stronie znajdzie się kiedyś ostateczna odpowiedź na pytanie, co spotkało City of Boston? Tego nie wiemy. Wiemy jednak, że historia ta na zawsze pozostanie jedną z największych tajemnic morskich, której echo wciąż rozbrzmiewa wśród fal Atlantyku.
Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu odkryjemy historię. Do usłyszenia. Pozdrawiam.